Oficjalnie już można powiedzieć, że dziś padł rekord. W Zielonej Górze słupki rtęci przekroczyły w cieniu 30 stopni Celsjusza. Prognozy na sobotę obiecują jeszcze więcej. Zaczyna robić się naprawdę gorąco.
No właśnie nie mam żadnych sposobów, jak widać. Spaliło mnie wczoraj w Łagowie.
Wysokie temperatury i promieniowanie słoneczne mogą okazać się groźne w skutkach. Od udaru, który jest wynikiem przegrzania organizmu, poczynając. Nie bagatelizujmy sprawy i osłaniajmy ciało.
Najlepiej używać bielizny z naturalnych tworzyw jasnej, czyli bawełniana, biała, jedwab jasny, przewiewna, tak żeby w odpowiedni sposób móc chłodzić organizm.
Równie ważne jest zachowanie odpowiedniego bilansu płynów, żeby nie doszło do odwodnienia i dieta bogata w owoce i warzywa.
Najlepiej w cieniu i dużo napoi.
Wodę mineralną, owoce.
Zimną herbatę mrożoną i chowamy się w cieniu.
Pamiętajmy, że płyn płynowi nierówny.
Nie pijemy płynów słodkich, nie pijemy płynów sztucznych, najlepiej letnie herbatki, ziołowe jak najbardziej polecane, czy też woda mineralna.
W miarę możliwości nawadniajmy się nie tylko od wewnątrz. Na zaburzenia spowodowane wysoką temperaturą i słońcem najbardziej podatne są dzieci i ludzie starsi, których organizmy nie radzą sobie same z regulacją temperatury ciała. Chłodźmy się zatem na potęgę.
Podobno najlepiej to wejść do zimnej wody. Ale jak nie ma zimnej wody, to trzeba poszukać klimatyzowanych pomieszczeń.
No, przede wszystkim woda. A tak to nie wiem. I ten klimatyczne pomieszczenia.
O upałach zapomnimy w niedzielę. Temperatura spadnie do 23 stopni, ale tylko na chwilę, bo przyszły tydzień zapowiada się słonecznie.